Czy Bóg Starego Testamentu i Bóg Nowego Testamentu to ten sam Bóg? To pytanie pojawia się bardzo często, zwłaszcza gdy ktoś zaczyna czytać Biblię i zauważa, że Bóg w Starym Testamencie wydaje się surowy, a w Nowym pełen miłosierdzia i miłości. W Starym Testamencie Bóg nakazuje wojny, karze całe miasta, a w Nowym Jezus mówi: miłujcie waszych nieprzyjaciół i umiera za grzeszników. Czy to możliwe, że mówimy o tej samej osobie? Z punktu widzenia chrześcijaństwa tak. Bóg jest ten sam. Jest wieczny, niezmienny i wierny. Ale sposób, w jaki objawiał się ludziom, zmieniał się stopniowo. W Starym Testamencie Bóg przemawia przez Mojżesza, przez proroków, daje prawo i prowadzi lud Izraela. To była epoka wychowania duchowego, gdzie ludzie poznawali Boga krok po kroku. A w Nowym Testamencie przychodzi pełnia objawienia, sam Jezus Chrystus. On mówi: kto mnie widzi, widzi Ojca. To nie znaczy, że Bóg się zmienił. Raczej to my dojrzeliśmy do głębszego rozumienia Jego miłości. Stary Testament też mówi o Bożym miłosierdziu, wystarczy przeczytać psalmy. A Nowy Testament nie pomija sprawiedliwości. Jezus mówi o sądzie, o piekle, o odpowiedzialności za grzech. On łączy miłość i prawdę. Byli tacy, którzy twierdzili, że to dwie różne postacie, na przykład Marcjon w drugim wieku. Ale Kościół odrzucił ten pogląd. Biblia to jedna historia, od stworzenia świata aż po Apokalipsę. I jeden Bóg, który nie przestaje kochać, choć czasem ta miłość przyjmuje formę surowej troski. Dlatego warto czytać Biblię jako całość, nie odrzucać jednego obrazu Boga na rzecz drugiego, ale uczyć się Go poznawać coraz lepiej, tak jak dziecko coraz głębiej poznaje swojego Ojca. Bo Bóg, choć bywa niezrozumiały, jest wierny. Od Księgi Rodzaju aż po krzyż i zmartwychwstanie.